Witajcie na moim kanale, mam na imię Daria. Dzisiaj będzie moja wersja szybkiego makijażu. Kiedy potrzebuję na szybko gdzieś wyjść, a chcę wyglądać w miarę ok, to taki makijaż na szybko wykonuję. No co, bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Na twarzy mam swoją pielęgnację, na ustach błyszczyk z Eveline, ten z pszczelinym jadem, tak, zero jeden. I co? Włosy. Tun, tun. Tak, dzisiaj na razie będzie. I jak zawsze grzyweczkę, żeby mi tu nic nie przeszkadzało. I co? Nie, jeszcze nie. Opa. I co? Teraz najpierw mgiełka z Milk Makeup. Trochę odświeżę twarz. Teraz zajmiemy się brwiami. Klej od Got to Be. Standardowo, jak na mnie. Bardzo ten klej lubię, bardzo. I teraz makijaż twarzy na szybciutko. Biorę ten taki krem z doktor Jart, zielony. Tak wygląda. Zapach ma taki specyficzny, ziołowy, powiedziałabym. Tak, tu mam pięćdziesiąt mililitrów. Ma S P F trzydzieści, P A plus plus. No wiecie, taki, który na twarzy po rozprowadzeniu staje się jak odcień naszej cery. I te wszystkie zaczerwienienia koryguję, ale zapomniałam o błyszczyku. Mm. I szybciutko paluszkami.
I tak ten krem wygląda na mojej twarzy. Bardzo ładnie skorygował wszystkie moje zaczerwienienia i wyrównał koloryt cery. Bardzo jego lubię, ale prawda nie za często, nie za często używam jego, bo mam dużo kosmetyków. Ale tak na szybko nanieść, bez filtra. Akurat ma tu filtr trzydziestkę. Bardzo dobrze. I co? I wiem, że niektóre dziewczyny też używają jego pod podkłady, pod korektory, ale ja zawsze samodzielnie. To mi wystarczy. Na co dzień, dla szybkiego makijażu. Dobra, e, bo rozgadam się. E, tak, puder od Laura Mercier. Ten krem obowiązkowo trzeba przypudrowywać. Ja biorę puszek z Glam Shop. Jeszcze wrócę do brwi, zapomniałam. E, pisak z N Y X. Troszkę wody. O, jak dobrze. I co? Dzisiaj będzie także pierwsze wrażenie bronzera z Too Faced. Jakiś czas temu zamówiłam. Chocolate Soleil Long Wear Matte Bronzer. Taki maluszek dwa i osiem grama ma. I jest zrobiony ze stu procent naturalnego kakao proszka. Nawet nie wiedziałam o tym. Taki ładny. I tak on wygląda. Tu ma małe lusterko i tu ten bronzer. Bardzo ładny odcień. I bardzo pięknie, nawet smacznie powiedziałabym, pachnie. Super. No i co? Teraz od razu przetestuję. Wezmę ten pędzel z Morphe i zobaczymy. Ma duży pigment. A jak pachnie. Mm, cały czas jego czuję. Superancki. I odcień ma bardzo ładny taki. Mm.
Ale to bardzo ładny odcień. Mm. Bardzo mi się podoba. Na nos. I nawet wezmę taki pędzel z Real Techniques. I dzisiaj nie będzie żadnych cieni. Od razu ten bronzer poleci załamanie powieki. Bardzo szybko blenduje się, bardzo ładnie. Żadnych plam. Bardzo ładnie. Na szybko wezmę ten sam pędzel i na dolną powiekę, żeby też coś tam było. I tak wygląda ten bronzer na mojej twarzy. Moim zdaniem bardzo ładnie. Jestem zadowolona z zakupu. Teraz róż Huda Beauty Glowish odcień zero dwa. Tak wygląda. Też ma lusterko. I też ma dwa i pięć gramów. Też ma taki maluszek. I wezmę taki pędzel. Przed rozświetlaczem znowu mgiełka w ruch idzie. I teraz rozświetlacz z Fenty Beauty. Tak wygląda. Tu wersja dzienna, jak ja mówię. Te takie na imprezę z drabinkami, czy kto co lubi na co dzień na przykład. Ja użyję tą wersję dzienną. I zazwyczaj oczy swoje tak i zostawiam. Tylko w ruch idzie maskara i wszystko. Dla szybkiego makijażu jak najbardziej. Ale dziś chcę takie bardziej wyraziste te oczy mieć. I wzięłam kredkę z K W D Beauty Tattoo Pencil Liner. Taką brązową. I co, trochę na linię rzęs.
I teraz na szybciutko biorę pędzel Jazz Up dwieście trzydzieści trzy i szybko te granice <clears throat> blenduję. I też dam je na górną linię wodną. I to jeszcze nie wszystko. Biorę ten rozświetlacz, ale ten, który ma drobinki. I trochę, żeby coś tu błyszczało. Jeden raz i wszystko. W sensie żadnych warstw. I teraz zalotka z Catrice. Polecajka od Karoliny z kanału e, Stylizacja T V. Maskara z Maybelline Sky High. I tak wygląda jedna warstwa tej maskary. Dolne rzęsy ja nie maluję przy szybkich makijażach. I co? Teraz wypadałoby się coś zrobić z tymi włosami. Wzięłam takie coś i po prostu tu. I usta. Dla ust konturóweczka z N Y X, odcień Mauve, taka ciemniejsza. Bardzo śliczny ten odcień. Bardzo. I pomadka z M A C Velvet Teddy. I tak wygląda mój skończony makijaż. Moja wersja szybkiego makijażu. Dziękuję, kochani, że byliście ze mną. Nie zapominajcie o kciukach do góry, komentarzu na dole i subskrybowaniu mojego kanału. Będę bardzo wdzięczna. No co, do następnego odcinka. Pa! Pa!